Burza w Platformie Obywatelskiej. Potwierdziły się doniesienia: Paweł Zalewski i Ireneusz Raś wyrzuceni z Platformy Obywatelskiej. Zarząd Krajowy PO podjął decyzję o usunięciu z partii dwóch posłów, Pawła Zalewskiego i Ireneusza Rasia. Obaj to sygnatariusze listu ponad 50 parlamentarzystów PO i KO, w którym znalazł się m.in. apel o zmiany w Platformie. Jak przekonuje jednak rozmówca Interii.pl z zarządu PO, to nie list był powodem wyrzucenia posłów z partii. Paweł Zalewski potwierdził te doniesienia w mediach społecznościowych. Zostałem wyrzucony z PO na wniosek Borysa Budki. Właśnie poinformował mnie o tym Marcin Kierwiński. Nikt ze mną nie rozmawiał, nie wiedziałem o wniosku, nie miałem możliwości się bronić, nie znam zarzutów. Jak nazwać taką procedurę, taki sąd? Czy takie są standardy PO? Czy o to nam chodziło, napisał. Grupa parlamentarzystów PO i KO w liście otwartym do swych kolegów partyjnych i klubowych zaapelowała o podjęcie poważnej debaty, prowadzącej do wieloaspektowej przemiany wewnętrznej. Bez daleko idących zmian nie mamy szans utrzymania pozycji lidera opozycji, a w przyszłości wygrania wyborów, zaznaczyli autorzy listu. List adresowany jest do parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej. Pod listem podpisanych jest 51 parlamentarzystów, w tym m.in. były lider partii Grzegorz Schetyna oraz obecny wiceprzewodniczący PO Bartosz Arłukowicz i szef senackiego klubu KO Marcin Bosacki, a także były szef klubu PO Sławomir Neumann. Podpisani są też posłowie i senatorowie, którzy nie są członkami PO, Grzegorz Napieralski, Witold Zembaczyński czy senator Zygmunt Frankiewicz. Milczeli na klubach, krytykowali w mediach. Jeden z posłów z zarządu krajowego PO przekazał Interii.pl, że list do władz PO nie był powodem wyrzucenia Rasia i Zalewskiego. Chodzi o wypowiedzi obu panów w mediach. Milczeli na klubach, nie zabierali głosu na radach krajowych, ale bardzo negatywnie wypowiadali się o Platformie w środkach masowego przekazu, słyszymy. W sprawie głos zabrał również rzecznik PO Jan Grabiec. Na wniosek przewodniczącego PO Borysa Budki zostały podjęte decyzje personalne o wykluczeniu z partii posła Ireneusza Rasia i posła Pawła Zalewskiego za działanie na szkodę Platformy, polegające na wielokrotnym kwestionowaniu decyzji władz partii, przy jednoczesnym braku udziału w debacie podczas obrad ciał kolegialnych takich jak Rada Krajowa czy Klub Parlamentarny, poinformował. Decyzja o wykluczeniu Rasia i Zalewskiego jest ostateczna.